Żeby nie wyskoczył przed ciebie, blisko, uważaj.
Jesteśmy w trakcie kolejnej edycji turnieju o Puchar Prezydenta Miasta Łodzi. W chwili obecnej rozgrywki dotyczą rocznika dwa tysiące czternastego. Jest to, są to eliminacje Okręgu Łódzkiego. Dosyć e, fajny poziom sportowy i bardzo ciekawy przerywnik e, w rywalizacji sportowej dla dzieciaków, którzy do tej pory e, grali w piłkę tylko na boiskach trawiastych.
Na pewno poziom jest bardzo wysoki, mam porównanie, w tamtym roku był podobny turniej i widzę, że te dzieci z roku na rok są coraz lepsze. Rywalizacja sprawia im dużą przyjemność i wydaje mi się, że im więcej takich turniejów, tym lepiej dla rozwoju tych młodych zawodników. W każdym wieku trzeba się sprawdzać, rywalizować z rówieśnikami, najlepsi, na pewno droga otwarta do reprezentacji, myślę, wydaje na początku województwa, a później może w przyszłości reprezentacji Polski, na czym nam wszystkim najbardziej zależy.
jeden do zera dla... Już dwa do zera. Już dwa do zera dla Ł K S-u i...
Także tak. Mocno w pres i jeżeli decydujesz się już iść do bramkarza, mamy wynik dwa zero, to obowiązkowo odcinasz, najlepiej zostań przy swoim zawodniku i kontroluj go.
Tylko widzę!
Trzecie trafienie dla Ł K S-u. Zawodnik numer najlepszy bramkarz turnieju. I jest to bramkarz Widzewa Łódź, Marcel Kalusiński, a nagrodę wręcza trener koordynator Łódzkiego Związku Piłki Nożnej, pan Damian Gamos.
Nagroda to jest za najlepszego bramkarza, a turniej to był o prezydenta miasta Łodzi i bardzo mi się podobał i był w miarę ciężki.
Julian Dybowski, Ł K S, strzelec dziewięciu bramek, a nagroda podwójna tutaj statuetka i piłka z rąk legendy łódzkiej piłki Rafała Pawlaka.
Ten turniej był dla mnie ciężkim turniejem. Dostałem tą nagrodę najlepszego strzelca, bo e, strzeliłem dziewięć goli. No i, no i był fajny ten turniej.
Antoni Chudzik z Ł K S-u i również nagroda, statuetka i piłka z rąk naszej piłkarskiej łódzkiej legendy Rafał Pawlak.
Ta nagroda to jest wyróżnienie. E, no, ba- bardzo fajnie dostać taką nagrodę. Jestem szczęśliwy.
I oczywiście tutaj We Are, We Are the Champions, chwila dla reporterów.